No. O kurde, ale.
Nie, chyba w reprezentacji sędziów grasz, co?
Hopa! Słuchaj. Tak, tak, pa! Jeszcze raz. Muszę być przeciwnikiem, wiesz? Hop. Ale tu idzie. O! Błagam, kurde, bo jeszcze...
Podaj.
Ale... Zobacz. Jeszcze na, na raz. Słuchaj, to w Turcji, w Turcji jak będziemy, wiesz, to można coś tam ustawić, jakąś grę. No.
Nie, ale sędziami byśmy zagrali. Gdzieś to patrz. <laughs> Zjadł piłkę. O kur... Dobra. Wszystko gotowe po zwycięstwo.
Ej, dobra, dawaj! Dawaj, dawaj, idziemy!
Czuję się bardzo dobrze, dobrze, że mogłem wrócić tutaj, tak powiedzieć, na stare śmieci. Mm. Udało mi się wystąpić teraz w trzech spotkaniach ostatnich. Mam nadzieję, że dzisiaj dostanę kolejną szansę od trenera. Liczymy na zwycięstwo kolejne u siebie w domu.
No i mam nadzieję, że ta maszyna ruszy dalej i się nie zatrzyma. W ostatnim meczu ta presja kompletnie zeszła. Wiadomo, pierwszy mecz, w którym zagrałem w Rzeszowie, lekka presja była. <clears throat> Ona powoli schodzi. Czuję się bardzo dobrze na, na boisku, gdy wchodzę. Chłopacy bardzo mi pomagają w tym, żeby, żeby te wejścia były jeszcze lepsze. Mam nadzieję, że to się będzie przekładać jeszcze lepiej na kolejne spotkania.
Bardzo dobrze się czuję, bardzo się cieszę, że dostałem szansę od trenera. Dużo wsparcia też dostaję od kolegów z drużyny i tak samo trener dużo wsparcia mi daje.
Sprawiają, że musimy oblizać palca tymczasem! Jeden do jednego! Co za nieprawdopodobny gol! Trafia na wyrównanie Joao Oliveira tuż po wznowieniu. Patrzymy jeszcze raz. Czubak, no to są te centymetry. To jest kapitalne zgranie głową i taka świadomość, że tam będzie kolega, że on dołoży nogę, a jak Joao Oliveira dopadł do tej piłki, to już nie odpuści.
Arka Gdynia! Arka Gdynia!